Niedzielny miting lekkoatletyczny w Sieradzu był prawdziwym świętem sportu. Przy pięknej pogodzie spotkało się prawie pięciuset sportowców z całej Polski, z siedmiu województw i trzydziestu klubów. Zawody musiały odbyć się w pełnym reżimie sanitarnym i bez udziału publiczności.
Panie prezesie, otwarty miting w Sieradzu po raz pierwszy od długiego, długiego czasu ten stadion po prostu żyje.
Serce rośnie, bowiem pięciuset zawodników, kiedy okazało się, że będziemy mogli wyjść na stadion, będziemy mogli rywalizować ze sobą. Cały czas trenowaliśmy po lasach, w halach, w kilka osób i ja mam nadzieję, że wybuchnie teraz, lekkoatletyka wybuchnie świetnymi wynikami.
Ten czas dla wszystkich, dla was jako organizatorów, dla zawodników był wyjątkowo trudny, bardzo ciężki. Jak to wpłynęło na psychikę zawodników?
Bardzo trudny i ten problem, o którym mówimy, o psychice, też szalenie trudny, ponieważ widzimy, że to siedzenie przed komputerem, wszystkie lekcje online, ba nawet z W F-em. Ja przyznam szczerze, że byłem rzecznikiem od samego początku pandemii, żeby zwolnić wychowanie fizyczne, sport z tych ograniczeń w każdej właściwie dyscyplinie, bo da się, oczywiście zachowując absolutnie wszystkie zasady bezpieczeństwa, da się trenować i rzeczywiście wstrzymaliśmy mnóstwo, mnóstwo zawodów, mnóstwo zawodów halowych zostało odwołanych, mnóstwo zawodów związanych z biegami przełajowymi, czyli wszyscy, którzy biegali, właściwie mieli martwy sezon marcowo-kwietniowy. Natomiast kiedy, kiedy teraz wychodzimy, widzimy po liczbie startujących. Zwykle w Sieradzu startowało dwieście trzysta zawodników, dzisiaj prawie pięćset. No to już jest obraz tej chęci rywalizacji. Sieradz zaczyna właściwie dzięki temu obiektowi żyć lekkoatletyką. To jest świetna atmosfera, świetni gospodarze, świetna atmosfera nie, nie tylko sportowa, ale organizacyjnie. To tutaj, na tym stadionie, dwudziestego dziewiątego czerwca będzie taka inauguracja wojewódzka też projektu, który szósty rok prowadzimy w Polsce z Polskim Związkiem Lekkiej Atletyki, mianowicie Lekkoatletyka dla każdego.
Panie prezydencie, pogoda wspaniała, atmosfera jeszcze lepsza, wyniki coraz lepsze, mamy kwalifikacje na Mistrzostwa Europy.
No chyba wszyscy stęsknieni byli za taką imprezą. Ja z ogromną radością patrzę na trybuny, na to, co się dzieje. Pewny byłem jednego, że MOSiR Sieradzki i pracownicy, którzy to organizują, są w stanie zrobić to absolutnie profesjonalnie, tak jak robią wszystkie imprezy na MOSiR-ze. Pan redaktor wspomniał, też liczę na to, że wszyscy wyjadą stąd zdrowi, a frekwencja i, i ilość osób, które są, a ilość chętnych, którzy chcieli przyjechać do Sieradza, jest co najmniej jeszcze raz taka, jak ci, którzy biorą udział w tym, pokazuje, że nawet ci młodzi ludzie, którzy Przez ostatni rok, w tym trudnym okresie pandemii, walczyli o to, aby robić te wyniki. Mocno są stęsknieni za tym, żeby w takich imprezach właśnie brać udział. Cieszę się bardzo, że to jest jedna z większych imprez na początek sezonu w Sieradzu.
Podczas imprezy wyraźnie widać było radość z możliwości startów. Wspaniała pogoda i bardzo dobra organizacja zawodów przez pracowników Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sieradzu była wysoko oceniana przez przedstawicieli Polskiego Związku Lekkiej Atletyki oraz samych uczestników.
Panie dyrektorze, jak sieradzki MOSiR organizuje jakąś imprezę sportową, to musi być dobrze.
Jest to naprawdę jedna z największych ogólnopolskich w tym momencie imprez lekkoatletycznych w Polsce. Ten głód ruchu, głód spotkania się, myślę, że widać to wszystko na, na, na naszym stadionie. Uśmiechy zawodników, którzy startują w dzisiejszych zawodach, są po prostu nieocenione.
Obserwuję, że bardzo dużo uwagi poświęcacie reżimowi sanitarnemu i temu, żeby te zawody przede wszystkim przebiegały w sposób bezpieczny.
Chcemy przede wszystkim, żeby zawodnicy i trenerzy i ludzie, którzy przyjechali do nas, do miasta Sieradza, żeby czuli się u nas bezpiecznie. I w związku z tym te wszystkie obostrzenia, których staramy się przestrzegać, myślę, że, że one powinny być, dlatego że one w jakiś sposób dyscyplinują nas i zawodników do tego, żeby bezpiecznie spędzać mimo wszystko miło ten czas. Jest to pierwsza tak, tak duża impreza od, od ponad roku. Bramy sieradzkiego Mosiru były raz otwierane, raz zamykane. Bardzo różnie to wyglądało. Szczerze mówiąc, ja wolę, jak ta brama jest otwarta.
Sama radość i bardzo dużo pozytywnej energii.
Tak, jak najbardziej to, to wszystko widać, słychać, jak rozmawia się z zawodnikami, z trenerami, którzy do nas przyjechali, wszyscy są zadowoleni. Przede wszystkim dlatego, że mogli przyjść, przyjechać, rywalizować, spotkać się, wspólnie spędzić czas. Tego naprawdę wszystkim już nam brakowało.
Artur, przyglądam się temu, jak reagujesz na wyniki. Jesteś zaskoczony. Poziom jest bardzo wysoki.
Tak, poziom bardzo wysoki, faktycznie przyjechała tutaj, no tak naprawdę polska czołówka. Jest taki trochę niedosyt meetingów. Widać, że zawodnicy są spragnieni, chcą startować, więc no ja jako tutaj jeden ze współorganizatorów bardzo się cieszę, że mamy taką właśnie fajną frekwencję.
Czego wielokrotny mistrz Polski, olimpijczyk, wreszcie król Artur z Sieradza życzyłby dzisiaj wszystkim zawodnikom i tym, którzy wkładają własne serce w organizację tego typu wydarzeń?
Myślę, że wszyscy zawodnicy, którzy tu przyjeżdżają, no dla większości jest to rywalizacja taka sportowa, o wyniki jednak, żeby być jak najlepszym, ale myślę, że samo uczestnictwo teraz, no niestety w tej dobie pandemii, to samo uczestnictwo już się liczy i, i samo to, że tutaj jesteśmy, że możemy to organizować, na pewno jest bardzo dużym wydarzeniem dla Sieradza.
Zawodniczki i zawodnicy rywalizowali w konkurencjach biegowych na dystansach od stu do tysiąca metrów. Poziom konkurencji biegowych był wysoki. Potwierdzeniem tego jest występ Adrianny Gąsior, która swoim rekordem życiowym uzyskała minimum kwalifikujące do Mistrzostw Europy.
Ada, gratuluję Ci wspaniałego wyniku. Dwie dziesiąte. Poprawiłaś swój rekord życiowy. Zrobiłaś minimum na Mistrzostwo Europy. Kończąc bieg, widziałem łzy, szczęśliwie łzy szczęścia.
Tak, dziękuję bardzo. No, to były łzy, łzy wzruszenia, bo nie spodziewałam się takiego wyniku jeszcze w pierwszym starcie.
Nie ukrywam, ciężko na to pracowałam. Cele mam wysoko postawione na ten sezon. Mistrzostwa Europy były dla mnie i są jednym z celów na ten sezon. No i cieszę się, że udało się wypełnić minimum chyba jako jedna w Polsce na razie, jako pierwsza, więc no fajnie, cieszę się.
Jak to się robi, powiedz, pandemia, trudne warunki treningowe, filigranowa, wspaniała dziewczyna robi taki wynik.
Ciężka praca, no co mogę więcej powiedzieć. W tym, w tym roku przygotowuję się, jestem w kadrze narodowej, co mi bardzo pomaga w trenowaniu, ponieważ często obozy, mamy ośrodki do tego.
Ada, w Sieradzu jesteś po raz pierwszy, rozumiem, na tego typu zawodach, biegałaś po tej bieżni. Powiedz, jak odbierasz w ogóle ten obiekt i tą dzisiejszą atmosferę tego meetingu?
Jak tutaj, pierwszy raz tutaj jestem i bardzo mi się spodobało, jeszcze zanim zaczęłam tutaj biegać. Fajna atmosfera, muzyka, no cudowny obiekt, bardzo mi się podoba, no i szybka bieżnia z tego, co widać.
Jak się ten bieg ułożył? Jesteś zadowolona z występu dzisiejszego na meetingu?
Jestem jak najbardziej zadowolona. Nie był to taki wynik jak w eliminacjach, ale jest to satysfakcjonujący. Kolejny poniżej e, wyniku z tamtego roku, także jestem zadowolona.
Gratuluję Ci tego pierwszego miejsca, złotego medalu. Przede wszystkim tego, że jesteś pierwszą zawodniczką w Polsce, która uzyskała minimum na Mistrzostw Europy.
E, tak, słyszałam, ale tutaj za niedługo dziewczyny też pokażą, na co je stać, także czekam na nie.
Adrian, gratuluję Ci przede wszystkim wspaniałego biegu.
Niestety wiatr trochę nie dopomógł dzisiaj, ale myślę, że pod ten wiatr taki wynik nie jest najgorszy.
Jak się czujesz w Sieradzu?
W Sieradzu? Dobrze, już tutaj startowałem bodajże dwa albo trzy lata temu na Mistrzostwach Polski. Drugie miejsce zająłem, lubię tutaj biegać. Jest fajnie, tylko jeszcze żeby ten wiatr dopisywał.
Gratulując Ci złotego medalu, zapytam się o najbliższe plany. Powiedz, jakie masz treningowe i starty.
E, treningowo na pewno teraz troszkę ciężej będzie e, przepracowany okres, a najbliższe starty Akademickie Mistrzostwa Polski, mam nadzieję, że drużynowe Mistrzostwa Europy. E, no myślę, że to na najbliższą przyszłość tyle.
Bardzo interesująca była również rywalizacja w konkurencjach w skoku w dal oraz trójskoku kobiet i mężczyzn. Na wysokim poziomie stał skok wzwyż, gdzie zwycięzcą został bardzo młody zawodnik, piętnastoletni Sebastian Antosiak, który osiągnął sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów.
Sebastian, gratulujemy Ci wyniku sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów w Sieradzu. Od kiedy uprawiasz tą dyscyplinę?
No niecałe półtora roku tak naprawdę.
Miałeś e, duże parcie dzisiaj na dwa metry. W trzeciej próbie minimalnie strąciłeś nogami. Troszeczkę poobcierany jesteś. E, trochę wysiłku dzisiaj cię te zawody kosztowały.
Tak, bardzo, szczególnie na tej stu met-, stu metrach, gdzie się potknąłem i właśnie wywaliłem się i obtarłem całą rękę. A na, tutaj na skoku wzwyż to wszystko dobrze, tylko poprawić. Myślę, że w tym sezonie jeszcze skoczę to
Dlatego o to pytam, bo wyglądało to niezbyt ciekawie, jak się przewróciłeś i martwiliśmy się z innymi, jak sobie poradzisz na skoczni. Wszystko jest w porządku.
Tak, no tak, wszystko w porządku.
Gratuluję Ci postawy dzisiaj na skoczni i gratulujemy złotego medalu.
Dziękuję bardzo.
Marysiu, skok wzwyż to jest Twoja koronna dyscyplina?
Tak, na ten moment tak.
Od kiedy trenujesz skok wzwyż?
Sam skok wzwyż trenuję od trzech lat bodajże. Chciałabym się dalej rozwijać w tej dyscyplinie i mam nadzieję, że będzie mi szło coraz lepiej.
Skąd przyjechałeś do Sieradza?
Z Łodzi.
Jak się czujesz, powiedz mi, tutaj na takim obiekcie?
Bardzo dobrze, ja bardzo lubię właśnie ten typ tartanu i bardzo mi się dobrze skakało na nim.
Jak będzie kolejny mityng i inne zawody w Sieradzu organizowane przez MOSiR, przyjedziesz?
Oczywiście, że tak.
Na mitingu nie mogło zabraknąć klubu Mux Park Zduńska Wola. Podopieczni trenera Tomasza Szewczyka startowali między innymi w pchnięciu kulą.
Jest pan wychowawcą młodzieży, trenerem z wieloletnim doświadczeniem. Proszę mi powiedzieć z pana obserwacji, jakie wnioski można wyciągnąć z tego trudnego czasu dla nas wszystkich? Jak to się odbija na psychice zawodnika?
Te dzieci, które tu uprawiają sport, są w trochę w lepszej sytuacji niż te dzieci, które siedzą w domach, tak? Bo jednak, jednak oni, te dzieci uczyły się do południa, powiedzmy, na tym zdalnym nauczaniu, ale po południu musiały przestawić na treningu, także ja się z tego cieszę, że, że przynajmniej te dzieci, które trenują, musiały wyjść na, na, na stadion, musiały trenować. Były różne obostrzenia, na szczęście niedługo. Yy, ci zawodnicy, którzy są w kadrach, mogli trenować cały czas, ale mówię, to, to dla tych dzieci jest to duży plus, które trenują. Pozostałe siedziały w domu. Jak to będzie? No myślę, że, że pierwsze lekcje, które wrócimy do szkoły, pokażą, czy, czy dzieci ta, ta sprawność spadła. Myślę, że tak, bo, bo to było widać we wrześniu, jak wróciliśmy do szkoły po tej pierwszej fali. Także myślę, że może być, może być na pewno nieciekawie, no ale nasza taka rola W F istów, nauczycieli, trenerów, no żeby z tego wyjść, tak, żeby zachęcać dzieci do ruchu. Zresztą tak prowadziliśmy też lekcje, dużo zachęcaliśmy do, do biegania, do, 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 do wyjazdu na rowerze, żeby te dzieci ruszały. Kto z tego, to, kto słuchał, skorzystał, myślę, że dzisiaj będzie w lepszej sytuacji niż, niż ci, co siedzieli w domu.
Ostatnie pytanie, które muszę zadać. Jest pan człowiekiem, który był na stadionach różnych, nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Jak pan ocenia ten klimatyczny stadion Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sieradzu?
Tylko pozazdrościć, tak, bo, bo, bo my ze Zduńskiej Woli, <laughs> w sumie może za miedzą, mamy też niby stadion, to tam imprezy się nie odbywają. No pozazdrościć, że, że Sieradz takie imprezy robi. Super, super stadion, super trybuna, atmosfera też super.
Zuziu, znam cię ze Zduńskiej Woli, yy, wspaniała szkoła pana Szewczyka yy, w rzucie młotem, a dzisiaj kula. Zupełnie inaczej. Jak się czułaś dzisiaj w Sieradzu?
E, Zupełnie wyluzowana wręcz, bo wiedziałam, że e, coś mogę pchnąć dalej, bo jestem świeżo po obozie sportowym. E, Byłam w Cetniewie aktualnie i dos- przygotowywujemy się do sezonu nowego sportowego, żeby były coraz to lepsze nowe życiówki.
Yy, reżim reżimem, ale widzę w was taką chęć, taki głód startu.
Jestem bardzo zadowolona z wyniku, ponieważ w zeszłym roku praktycznie nie było startów, a teraz mamy praktycznie starty co tydzień i jest ta energia, żeby rzucać dalej, pchać.
Tak w rozmowach z przyjaciółmi, z kolegami, którzy startowali dzisiaj z tobą i nie tylko, o czym przede wszystkim rozmawialiście? Macie po prostu dosyć tego, co się chyba do tej pory e, niestety w Polsce, mówiąc o kowidzie, działo.
Mamy dosyć, bo to dla sportowca bardzo tragiczne jest to, że my nie możemy startować. W zeszłym roku mieliśmy bodajże trzy cztery starty i to dla sportowca, sportowca naprawdę bardzo boli, bo my byśmy chcieli cały czas y, po prostu startować.
Wyniki poszczególnych konkurencji można znaleźć na stronie domtelsport kropka p l. Stadion w Sieradzu i pracownicy Mosiru już teraz zapraszają do udziału w kolejnych mitingach i zawodach. Najbliższe sportowe wydarzenie pod nazwą Lekkoatletyka dla każdego odbędzie się dwudziestego dziewiątego czerwca. Zachęcamy do startów, zwłaszcza że bieżnia na sieradzkim obiekcie ma opinię pozwalającej osiągać dobre wyniki.